Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W tym filmiku otwieram dla Was Pixelboxa. Pixelboxa, którego tematyką jest wszystko, co związane z Conquest, a jest to między innymi Warcraft i Gra o Tron. Zobaczymy, co znajduje się w środku boxa. Już widzę, że będzie mi się on podobał. Na początek kartka, co znajduje się w boksie. Koszulka, moneta, figurka pop, kubek, opaska i figurka orka. Dobra, to nie wiem, czy będziecie widzieli, co tutaj jest tak naprawdę napisane. Jakby co, to mogę zrzut udostępnić i lecimy dalej. Na początek koszulka z Warcrafta, jest to rozmiar M, bo taki zamówiłam. Pójdzie na pewno na konkurs, więc jak komuś się spodoba, to zachęcam do, do śledzenia profilu Trophyclub. Dobra, Never Surrender, jest to, jest to chyba z, z filmu koszulka. Tak, nawet jest napisane Warcraft dwa tysiące szesnaście, licencjonowane przez Blizzarda. Kurczę, naprawdę fajna koszulka. Nadruk jest lepszy w porównaniu z poprzednimi koszulkami, które były w tym Pixelboxie. No ale nic, może lećmy dalej. Mamy tutaj naklejkę i informacje o konkursie standardowo. No i co tutaj mamy? To jest chyba ta figurka orka, która jest wykonana specjalnie do tego Pixelboxa i nigdzie indziej jej nie dostaniemy. Mały dodatek, pewnie drukowany trzy D. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało z bliska. To jest taki lekko miękki, niebieskawy, podobny do, do właśnie orka z Warcrafta, do wygrania w konkursie. Lecimy dalej. Może... O matko, bardzo podoba mi się. Już widzę, już wiem, że zakitra mi to kamerzysta. E, dobra. To jest opaska z gry Assassin's Creed Rogue. Moim zdaniem najgorsza część Asasyna pojedynce, jaka kiedykolwiek została wydana. Jest zrobiona na takim samym silniku jak czwórka, ale opaska pierwsza klasa, wykonana z dobrego materiału. Fajnie leży na ręce. Już widzicie na modelu, jak ona się prezentuje. Z przodu oczywiście logo Bractwa Asasynów, jest to na takim metalowym, metalowym materiale. Z tyłu, z tyłu napis Assassin's Creed Rogue, licencjonowana przez Ubisoft. Wszystkie prawa zastrzeżone, zastrzeżone, ble, ble, ble. Co się rzuca w oczy, to to, że jest naprawdę bardzo fajnie uszyta, jak widzicie.
Mamy zapięcie i dwie, na dwie długości. Bardzo fajna rzecz. Dobra, lećmy dalej. Mamy monetę. Monetę z serialu Gry o Tron. Jest to, tak jak było napisane na kartce, moneta jednego z trzech rodów serialu. Niestety serialu kompletnie nie oglądam, nie mam pojęcia, o czym on jest, więc nie powiem wam, kto jest na tej, na tej monecie, ale pokażę wam ją z bliska. Tak prezentuje się ona z przodu. Lannister, Tywin, jak dobrze widzę, a z tyłu gryf. Jakiś, nie wiem, nie wiem co, nie będę wam nic mówić, bo nie znam tego serialu. Dobra, weźmy się za to, co jest największe i najcięższe i jest to prawdopodobnie kubek. Kubek z Assassin's Creed. Coś dużo tego Assassin's Creed w tym, w tym boksie, bo w sumie to się nawet nie spodziewałam, że tutaj znajdę przedmioty z tej gry. No dobra, kubek niebieski. Widzimy już logo Asasynów. Spróbuję to jakoś wyjąć. Dobra. Z przodu mamy logo. Nie powiem wam, z której części, nie pamiętam, chociaż grałam we wszystkie. Taka średnia w sumie jakoś z tyłu napis, no i niestety jest to klejonka. Postaram wam się pokazać. O, chyba widzicie. E, kubek jest no, z taki z najniższej półki. Niestety e, oba, oba elementy są naklejone, więc, więc prawdopodobnie bardzo szybko się zetrą. Aczkolwiek ten kubek trafi do kogoś z Was w konkursie na początku września, który będzie organizował Rekin, więc zapraszam. I na sam koniec to, co uwielbiam, czyli figurki. Figurka pop z serialu Gry o Tron. Jest to jakiś Oberyn, nie wiem, nie znam się, nie wypowiem się. Jest to figurka winylowa, czyli będzie miała przekręcającą się główkę, a nie trzęsącą tak jak ostatnio. Z tyłu mamy e, inne figurki z tej kolekcji. Oczywiście na dole potwierdzenie, że jest to Funko, czyli ta wytwórnia, która robi te takie bubbleheady i winyle. winyle. Otworzymy i zobaczymy, jak ten Oberyn prezentuje się bez pudełka. Chociaż i tak później trafi do niego z powrotem, bo popy to tylko w pudełkach, moim zdaniem. Dobra.
Jest fajny. Ma taką jakąś dzidę, nie wiem co to jest, ale wygląda fajnie, jest miękka, więc się rusza. Głowa, tak jak mówiłam, poprawię tylko kamerę, przekręcająca się, czyli możemy go postawić tyłem naprzód. Dobra, wrócę. Oczywiście się teraz będzie główka kiwała, jak to zawsze jest w tych winilach. Pod spodem oczywiście yy, potwierdzenie autentyczności. Nie wiem, czy będziecie widzieć, co tam jest napisane. No ale mniejsza z tym. E, włoski, oczy, bródka. Niestety figurka znowu jest jakaś brudna. Nie wiem, czy oni dają jakieś takie resztki tych popów, tych figurek, które mają na stanie. Bo nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatni Stormtrooper też był brudny. A więc tak prezentuje się cały sierpniowy Pixel-box w przyszłym miesiącu Dragon Ball i Pokémony. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć! Mam nadzieję, że się podobało.